Rozpoczynamy trzeci tydzień przygotowań, drugi tydzień obozu we Wronkach. Po wczorajszym takim mocniejszym poniedziałku, dzisiaj lżejszy wtorek, ale, ale po południu może być znowu e, ciężki trening. W jakim momencie znajduje się Patryk Małecki i jak myślisz, w jakim momencie znajduje się Pogoń Szczecin, jeżeli chodzi o te przygotowania?
No było na pewno wczoraj bardzo ciężko. Popracowaliśmy e, i rano, i wieczorem. Wieczorem był mega ciężki trening e, wytrzymałościowy, także na pewno dostaliśmy troszkę w kość. Dzisiaj, tak jak powiedziałeś, troszkę luźniejszy trening, ale po południu pewnie będzie mocniejsza praca, która, która nam pomoże w, w meczach ligowych, aby, aby dobrze się czuć i przede wszystkim mieć siłę przez dziewięćdziesiąt minut biegać i, i, i przede wszystkim wygrywać mecze. Także jako drużyna na pewno, na pewno, na pewno wyglądamy dobrze, a, a jako Patryk Małecki też mi wydaje mi się, że jestem już dobrze przygotowany i nie mogę się doczekać tego jutrzejszego meczu.
No właśnie, nie miałeś jeszcze okazji wystąpić w sparingach, ale, ale jutro z A E K-iem Larnaka prawdopodobnie wystąpisz. Nie możesz się doczekać, mówisz.
Tak, nie grałem osiem miesięcy. E, chciałem zagrać już z Zagłębiem, chciałem zagrać z, z Wartą Poznań, ale doznałem le, lekkiego urazu, także sztab medyczny nie chciał ryzykować. E, fajnie, fajnie będzie jutro, jutro zagrać, poczuć znowu e, taki rytm meczowy, także nie mogę się doczekać, no i mam nadzieję, że pokaz- chciałbym pokazać się z jak najlepszej strony, a przede wszystkim abyśmy, abyśmy wygrywa- wygrali w tym sparingu, bo później wygrane budują taką atmosferę w drużynie.